Cześć, witam wszystkich serdecznie z warsztatu. Dzisiaj będzie znowu minimalistycznie, będzie bardzo prosta i skuteczna nimfa w kolorze popielatym z dupką fioletową i całość będzie polakierowana, żeby nie tylko mucha szybko się nie rozleciała, ale daje to też taki fajny, szklisty efekt. Co potrzebujemy do tego? Ja tutaj mam haczyk 16, kulkę wolframową trójkę, srebrną nić. Ja używam tego koloru nici, bo ten się mi sprawdził. To jest od Handsa Synton popielaty, podwójna, bardzo cienka nić. I co jeszcze potrzebujemy? No, lametkę fioletową, z której będziemy robili dupkę. Przystępujemy do roboty. Jak zawsze, cały trzonek owijamy nicią. Odcinamy zbędny fragment. I ja sobie troszeczkę, widzicie, tutaj jest kulka typu slotted. Ja sobie ją podnoszę trochę. I teraz stopuję nicią. Chodzi o to, żeby pod ten koralik weszło trochę nitki i żeby nam się to ustaliło. No, widzicie, coś takiego. No i teraz podążamy dalej w stronę łuku kolankowego. Mocujemy lametę. I już teraz robimy tą taką małą dupkę. Lameta już jest przyłapana. Możemy odciąć. I dalej formujemy nicią tułów. Jest to trochę żmudne, bo ta nić jest bardzo cienka, ale w tym kolorze nie udało się mi znaleźć grubszych. Ten tłowik robimy raczej taki wysmukły, nie za gruby.
Mniej więcej coś takiego. Jeszcze na to przyjdzie lakier, którego użyjemy zaraz. Lakier mamy. Oj, troszkę się za dużo wzięło. Pamiętajcie, lepiej jest dać częściej ten lakier, czyli na przykład 2-3 razy, niż dać go za dużo, bo to się nam tylko pozlewa i nie będzie jakiegoś takiego fajnego efektu, jakbyśmy sobie życzyli. Sprawdzamy, czy mamy wszędzie polakierowane. Jest. OK. I teraz szybki strzał z latarki UV. I utwardzamy lakier. OK, lakier jest utwardzony. I zwróćcie teraz uwagę, jaka fajna, szklista powłoka nam wyszła. Teraz pozostaje zrobienie nam kołnierzyka. Ja zrobię z Ice w kolorze Peacock. Takim. Ten kołnierzyk taki będzie raczej delikatny. Też. Jak i cała muszka. Coś takiego nie za dużo. Skręcamy. Węzeł końcowy. Ok, odcinamy nić. I moi drodzy, to jest wszystko. To jest cała gotowa muszka. Ona jest zrobiona na podstawie tego starego mojego wzoru Grayling Killer, który był w kolorze khaki, z tej samej nici robiony, też z Syntona. I kiedyś wypróbowałem właśnie kolor popielaty z zieloną dupką, tak w Grayling Killerze. Zmieniłem na fioletową i okazało się, że no to był akurat strzał w dziesiątkę. Takie zestawienie kolorystyczne rybom się spodobało. No i to by było na tyle. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę, napiszcie jakiś komentarz i widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć.